Dzień dobry, z tej strony Maciej Jakubczyk z GdziePoLek. Witam w kolejnym wideo z serii GdziePoLek PRO, podczas którego opowiem o procentach, a konkretnie o procentowej ocenie zatowarowania aptek w najczęściej wyszukiwane na GdziePoLek produkty. Wskaźnik oceny zatowarowania informuje nas, ile spośród 100 najczęściej wyszukiwanych leków znajduje się aktualnie w naszej aptece. Im wyższy ten wskaźnik, tym większa szansa na to, że oferta naszej apteki wyświetli się pacjentom. Teraz pokażę, jak znaleźć nasz wskaźnik oceny zatowarowania na portalu klienta i, co najważniejsze, co możemy zrobić, żeby był on jak najwyższy. Do portalu klienta przechodzimy, korzystając z menu w prawym górnym rogu, wybieramy opcję Portal klienta, a na widoku podsumowania tygodnia w naszej aptece kierujemy się w stronę kafelka, który pokazuje, że nasza apteka ma tylko 19% najczęściej wyszukiwanych produktów. Klikamy Zobacz więcej i przenosimy się już do właściwego raportu Ocena zatowarowania. Raport ten składa się z dwóch głównych części. Jedna z nich to wykres, na którym możemy śledzić, jak ocena zatowarowania naszej apteki zmieniała się w ciągu ostatnich tygodni, a dodatkowo porównać się do przeciętnej oceny zatowarowania dla wszystkich aptek współpracujących z portalem GdziePoLek. Pod wykresem znajdziemy natomiast listę produktów, popularnych produktów, na podstawie których została wystawiona ta ocena zatowarowania. Po prawej stronie tej listy znajduje się aktualna dostępność w naszej aptece. W przypadku indywidualnej apteki to jest 0 lub 100%. Natomiast w środkowej kolumnie średnia dostępność we wszystkich aptekach współpracujących z GdziePoLek. Jeśli dostępność u nas zaznaczona jest na pomarańczowo, oznacza to, że jest ona poniżej średniej. Natomiast w przypadku leków, które nie są nigdzie dostępne, ta dostępność w naszej aptece nie jest w taki sposób wyróżniona. Lista leków, na podstawie której wystawiana jest ocena zatowarowania, liczy łącznie 100 pozycji. Te pozycje są oczywiście codziennie aktualizowane na podstawie aktualnych wyszukań pacjentów. Natomiast jeśli jakiś produkt szczególnie nas zainteresuje, mamy też z tego poziomu możliwość szybkiego przejścia do ekranu, na którym znajdują się statystyki dotyczące dostępności tego konkretnego produktu, gdzie możemy zobaczyć chociażby, jak w ostatnich tygodniach kształtowała się jego dostępność.
Wróciliśmy do naszego raportu. Zachęcam do tego jeszcze raz, żeby regularnie go przeglądać, a żeby to przeglądanie było jeszcze łatwiejsze, pokażę teraz, jak możemy filtrować informacje pokazywane na raporcie. Przycisk RX filtruje listę, zostawiając na niej tylko i wyłącznie produkty dostępne na receptę. Znajdujący się obok przycisk OTC pokazuje nam tylko leki, które są wydawane, mają kategorię dostępności OTC, a dodatkowo slider pokaż tylko niedostępne odsiewa nam produkty, które są dostępne w naszej aptece, pozostawiając tylko te, nad którymi najmocniej trzeba się pochylić, czyli te, które u nas w aptece w danym momencie nie są dostępne. Już na koniec ważna informacja dla fanów Excela. Dane z raportu Ocena zatowarowania możemy wyeksportować do pliku CSV. W tym celu wystarczy kliknąć w zielony przycisk Raport oceny zatowarowania i plik zapisze nam się na dysku. W tym odcinku to wszystko. Zachęcam do tego, żeby regularnie śledzić ocenę zatowarowania swojej apteki i oczywiście dążyć do tego, żeby była ona jak najwyższa, bowiem wprost przekłada się to na wyniki apteki. Jeśli mają Państwo jakieś pytania do tego raportu albo do innych narzędzi dostępnych na portalu klienta, jesteśmy cały czas do dyspozycji i zapraszamy do kontaktu. A tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia przy okazji kolejnego filmu.